Dziennikarz zginął w wypadku. 23-latek był nietrzeźwy. Nowe informacje o wypadku, w którym zginął Piotr Świąc. Drugi kierowca był pijany. Kierowca, który uderzył czołowo w samochód dziennikarza TVP Gdańsk Piotra Świąca, był pod wpływem alkoholu, wynika z informacji prokuratury. Świąc i 23-latek, kierujący drugim samochodem, zginęli na miejscu. Według wstępnych ustaleń policji 23-latek, mieszkaniec powiatu kartuskiego jadący Renault w kierunku Żukowa, z nieustalonych przyczyn zjechał na przeciwny pas ruchu i zderzył się czołowo z Volkswagenem, którym kierował 54-letni Piotr Świąc, wieloletni prezenter i dziennikarz TVP Gdańsk. Jak powiedziała rzeczniczka prasowa Prokuratury Okręgowej w Gdańsku Grażyna Wawryniuk, kierowca Renault, który uderzył czołowo w auto dziennikarza, był nietrzeźwy. Do wypadku doszło w piątek, 5 marca o godzina 22:20 na drodze krajowej nr 20 w Borczu na Kaszubach między Żukowem a Kościerzyną. Zginęli na miejscu. Informacje o śmierci prezentera podano następnego dnia nad ranem na oficjalnym profilu TVP3 Gdańsk na Facebooku. Z ogromnym smutkiem informujemy, że piątkowe wydanie Panoramy było ostatnim, które poprowadził dla Państwa nasz redakcyjny kolega Piotr Świąc. Krótko po godzinie 22:20 na drodze krajowej nr 20 w miejscowości Borcz doszło do tragicznego w skutkach zderzenia dwóch pojazdów. Obaj kierowcy zginęli na miejscu. Łączymy się w bólu z pogrążoną w żałobie rodziną, podano w mediach społecznościowych. Wieloletni dziennikarz i prezenter Piotr Świąc w latach 1994-2001 był prezenterem studia oprawy TVP1. Prowadził też wiadomości w TVP1 i poranne pasmo w TVP Info. Był dziennikarzem i prowadzącym TVP3 Gdańsk programy Panorama, Forum Panoramy i Forum Gospodarcze. Śledztwo w sprawie wypadku nadzoruje prokuratura rejonowa w Kartuzach. Pogrzeb dziennikarza odbył się 13 marca w Gdańsku.